Cześć, z tej strony Radek Orszewski z podcastu Kanban przy kawie. Zapraszam Was do kolejnego wideo z cyklu Narysuj mi Kanban. Dzisiaj zajmiemy się bardzo istotnym terminem czasem realizacji, z angielskiego lead time. Pojawia się wiele pytań, jak ten czas powinniśmy liczyć, od którego do którego momentu. Wiele osób ma problem ze zmapowaniem go do innych pojęć, które również określają jakieś mierzone czasy. Zapraszam więc do obejrzenia tego, czym lead time jest.
Dzisiejszy film poświęcony jest, jak wiecie, czasowi realizacji. Po angielsku ten termin znamy jako lead time. Jak nazwa sugeruje, chodzi zapewne o jakiś czas. Jak definiuje go metoda Kanban? W metodzie Kanban rozumiemy czas realizacji jako czas, który upływa pomiędzy dwoma takimi samymi dla wszystkich elementów punktami w ich przepływie. Co to oznacza? Mamy jakiś przepływ, po angielsku workflow, składający się z jakichś stanów aktywnych lub pasywnych i mamy element pracy. Jest istotne, żebyśmy rozumieli, że lead time będzie właśnie definiowany jako przepływ pomiędzy zawsze tymi samymi dwoma punktami, czy rozumiemy to jako pewien moment w cyklu życiowym elementu, czy jest to jakaś tranzycja z jednej kolumny do drugiej. A więc uznajemy, że początkiem czasu realizacji będzie przeniesienie z tej pierwszej kolumny do drugiej, a czas realizacji zaczyna płynąć. Znów zadanie jest w jakiś sposób procedowane przez kolejne aktywności, kolejne etapy, aż do momentu, w którym uznajemy, że ten czas właśnie dobiegł końca. Taka definicja wydaje się może oczywista, ale zbyt generyczna. Natomiast zanim zanurkujemy w konkretne przykłady, no warto sobie powiedzieć, że przede wszystkim dla danego typu elementów powinniśmy ten czas liczyć zawsze pomiędzy tymi samymi punktami, obliczać go w ten sam sposób i wyrażać w tych samych jednostkach. Te jednostki to mogą być minuty lub godziny dla zadań bardzo krótkich, ale mogą być to też elementy płynące tygodnie, dnie, sprinty czy nawet kwartały przez system. Zastanówmy się teraz nad jakimś przykładem, w którym będzie to łatwe do zdefiniowania i wprowadzimy sobie dwa konkretne typy czasów realizacji, które w metodzie Kanban rozpoznajemy. Zaczynamy od, no właśnie, perspektywy klienta, a więc tutaj będziemy mieli przykład kawiarniany. Pojawia się osoba, która chciałaby napić się kawy latte. Ta osoba przychodzi do restauracji czy do baru i mówi: chciałbym, chciałabym napić się tej kawy. To jest moment, w którym powstaje zgłoszenie czy zarejestrowanie jakiegoś zapytania, jakiejś prośby i z perspektywy klientki ona już na to coś, co sobie zamówiła, oczekuje. Czy jest to kampania mailingowa, czy jest to feature, czy jest to właśnie zwyczajnie kawa. To zależy od tego, do czego ten system Kanban i jaki lead time, czego lead time będziecie tutaj mierzyć. Ten czas zaczyna płynąć i oczywiście z perspektywy klienta najistotniejsze jest, a jakże, żeby powiedzieć, pycha, dziękuję, a więc znaleźć się w takiej sytuacji, w której klient rzeczywiście dostaje tą wartość, po którą przychodzi. I teraz, moi drodzy, to oznacza, że tutaj mamy wartość u klienta, mamy ten element, który w tym przypadku klientka sobie zamówiła i ten czas realizacji, ten czas upływający pomiędzy tymi dwoma punktami, będziemy nazywali w metodzie Kanban czasem realizacji klienta. Czas realizacji klienta, a więc coś, co znajdziecie w anglojęzycznej literaturze jako Customer Lead Time. Jest to, no można by pewnie przetłumaczyć na polski, czas klienta postrzegany z perspektywy klienta, a więc to, co klienta tak na dobrą sprawę interesuje. Musimy być świadomi, że bardzo często praca wygląda w ten sposób, że fakt, iż ktoś zamawia kawę, nie oznacza jednoczesnego rozpoczęcia czy w ogóle zobowiązania się, że ta kawa będzie zrobiona. No bo co jeśli skończyło się bezlaktozowe i bezglutenowe niemleko migdałowe? Ja nie żartuję, bo ja osobiście lubię niemleko migdałowe, a więc prawdopodobnie jest tak, że barista powie, już dla pani tą kawę robię, dopiero po rozpoznaniu, że w ogóle mamy na przykład wszystkie składniki, że mamy specyfikację, że mamy określone wymagania, albo co istotne, że w ogóle mamy zasoby czasowe, ludzkie, żeby się tym zadaniem zająć. Możemy sobie wyobrazić, że z punktu widzenia tego pracownika, baristy, to zadanie jeszcze dotąd nie było w toku. W momencie, kiedy on stwierdził, że ma wszystko, żeby je zrealizować, to rzeczywiście może być zrealizowane i w którymś momencie mówi: kawa gotowa, a więc mamy ukończenie pracy przez tego pracownika i on, wyobrażamy sobie tutaj, odstawia ten kubek z pachnącą pięknie parującą latte na jakiś stół, na jakąś ladę i klientka może sobie tą kawę wziąć. Co to oznacza? To oznacza, że właśnie zdefiniowaliśmy drugi rodzaj czasu realizacji, a więc czas realizacji systemu. Coś, co będziemy nazywali po angielsku System Lead Time lub po polsku czasem realizacji systemu.
Kiedy zaczyna się czas realizacji systemu? W momencie, w którym zobowiązujemy się do wykonania tej pracy, stwierdzamy na przykład, że mamy wszystkie kryteria, środki, dane potrzebne do jej wykonania. Bardzo istotne, mówimy sobie w systemach Kanban, system Kanban kończy się na pierwszej nieograniczonej limitem kolejce czy kolumnie i tutaj oznacza to odstawienie tej kawy na tą ladę, ponieważ rzeczywiście z punktu widzenia baristy praca jest skończona, natomiast może powstać, zwykle powstaje jakaś różnica, jakaś delta pomiędzy tym momentem, kiedy kawa zostaje ukończona, a momentem, kiedy klient ją dostaje. I tu mamy pierwszą różnicę pomiędzy czasem realizacji klienta i czasem realizacji systemu. Analogicznie taka różnica może powstać tutaj, ponieważ fakt, że zgłosimy coś, nie oznacza, że ktoś natychmiast zacznie nad tym pracować, a nawet, że na pewno to nasze zlecenie zostanie podjęte, a więc pojawi się to zobowiązanie. Mamy więc dwa czasy, które trochę się różnią. Chcielibyśmy, żeby one były możliwie do siebie zbliżone, żeby zarówno klienci pewnie nie czekali za długo na to podjęcie, żeby ta kawa tutaj nie wystygła i bardzo często jest to rzecz, której nie widzimy. A więc wyobrażamy sobie, że czas jest liczony na przykład w taki sposób pomarańczowy tutaj na tym obrazku, podczas gdy klient liczy go w sposób, nazwijmy to niebieski, i te różnice potrafią być bardzo duże. A więc oczekiwanie na podjęcie pracy, czy dostawa pracy wykonanej, ale właśnie niedostarczonej, nieudokumentowanej, niezintegrowanej też z inną pracą, powoduje, że powstaje duża delta, powiedzielibyśmy, pomiędzy czasem realizacji systemu a czasem realizacji klienta. Taka sytuacja przede wszystkim powinna nas, można powiedzieć, poprowadzić do pewnej refleksji, że bardzo często nie zależy satysfakcja klienta czy poziom właśnie zadowolenia z tego, że będziemy skracać ten system lead time, ponieważ no, problemy powstają tu na początku i na końcu i dlatego zachęcamy do tego, żeby jeśli używamy tego terminu czas realizacji, zdefiniować, czy mówimy o czasie realizacji z perspektywy klienta, czy tylko z perspektywy systemu, a żeby obydwie strony w to zaangażowane ustaliły, jaki czas liczymy, możemy liczyć obydwa, oraz od którego do którego momentu ma to miejsce. Mam nadzieję, że ten film Wam pomógł i zachęcam Was do śledztwa na temat tego, jak w Waszych organizacjach te czasy są definiowane, mierzone, czy powstaje pomiędzy nimi jakaś istotna różnica.
Dzięki za obejrzenie i mam nadzieję, że ten filmik był pomocny. Jeśli interesują Cię inne terminy związane z metodą Kanban, zapraszam do glosariusza, któremu poświęcony jest odcinek podcastu Kanban przy kawie. Przypominam, że Kanban przy kawie to przede wszystkim podcast w formacie audio, a także newsletter, na który możesz zapisać się na kanbanprzykawie.pl. Jeśli ten film był pomocny, to polajkuj go, zasubskrybuj kanał albo najlepiej podziel się z kimś, kto również może skorzystać z przekazanych treści. Dzięki raz jeszcze, pozdrawiam, mówił Radek Orszewski.